Robimy rozpierdol, brat, wraca stary młodziak na osiedla. Jak wtedy, kiedy z Tomim robiliśmy pierwsze zdjęcia. Pozmieniało się trochę, gramy na całą Polskę. Dzisiaj już mnie znają, życie jest przewrotne, to jest WWA, suko, i nic dodawać nie trzeba. Tylko nie pytaj mnie, czemu wciąż chwyta mnie ta wena. Skończ! I poczuj klimat, ja od lat czuję tak samo Bóg, honor i rodzina. Nie pytaj mnie o jutro, my wiecznie mamy dzisiaj. Jesteśmy nieśmiertelni, tak jak ścierwo na ulicach. Więc proszę cię, nic nie mów, kotku, nie zadawaj pytań, kiedy mogę ci poświęcić 11 minut życia. Pełna dyskrecja, nie ma nic na przypał, nas nic się nie wyświetla. Jak chcesz zeznań, zła ekipa. Tańczymy na grubo, tu ziom długo by wyliczać. Pieprzony legendarny joint, jak życie Carlita.
Nie pytaj mnie o rap już, weź sobie sam odpowiedz. Nie pytaj mnie o przyszłość. Lepiej zapytaj sam siebie.
Mierzą wzrokiem z okien wiem, chytrą myślą skurwysyn. Uśmiech Joker w ręku poker, wilczy bilet check green. Zalazłem im za skórę jak Kruger, koszmar bani, gdy odpinam kaburę słów. Każdy wers tu rani, leży jak Armani. I od lat trzymam ten fason, bierz się ze szmatami. Kiedy wjeżdżam z ekstraklasą, nie dam ci dziś zasnąć. I nie pytaj mnie już skarbie, jestem wokół jazzgą albo wiesz jak kuta w twoim gardle. Twarde narkotyki, złapię cię jak wnyki. Doktor Jackie tej kliniki, w której drzemie zło. I nie pytaj mnie już o nic, wiesz, mój cięty język jest jak lok przy twojej skroni. Zrobi w tobie kilka dziur, poznasz niefizyczny ból. Wjeżdżam ze mną moje crew, pęka na chodnikach bruk. Umarł król, niech żyje król. Wracamy tu znów.
Pieprzony syf, tu rzeczywistość jest inna niż w MTV Cribs. Chłopaki żyją ostro, szybko, nie pytaj mnie skąd biorą krwi. Szare bloki, ławka, piwko, jak miałbym inaczej żyć? Nie pytaj mnie skąd nas ta miłość, hej, to WWA. Pieprzony syf, tu rzeczywistość jest inna niż w MTV Cribs. Szare bloki, ławka, piwko, nie pytaj mnie skąd nas ta miłość. Nie, o nic mnie nie pytaj, nie, o nic mnie nie pytaj, nie, o nic mnie nie pytaj, hej, to WWA.
Nic tu nie mam do ukrycia, to proceder na tych bitach. Ja nie boję się, człowieku, tego, o co mnie zapytasz. Ta ekipa zawsze razem, czujesz klimat tego miasta. A na zawsze jest stracony ten, co się wysypał na psach. Weź to nastaw jeszcze głośniej, poczuj, jak się topi asfalt. Leszczą gęby, tu zamykam, kolejna moja szesnastka. Dobra pasta nadal sprzyja, ja nie pozostanę w tyle. A na dowód tego, bracie, skojarzyłem się z Kaszpirem. Wilczy bilet wręczam szują, moi ludzie na nich plują. To jest WWA, ty suko, tu nic dodać i nic ująć. Czym zajmują się wspólnicy, oni z prawem żyją w zgodzie. No i więcej się nie dowiesz, w samochodzie dudni hip-hop, poczuj siłę moich wersów. I podobnie jak w tym aucie, sprawa ma się w moim sercu. Tu na miejscu teraz jestem, życie me nie jest sielanką. I tak będzie, mój koleżko, dopóki znów mnie nie zamkną.